Dzisiejsze nagranie będzie dotyczyło y, trzech rodzajów y, pracy w skłonach. Mianowicie będę mówiła o paści, paścimottanasanie, czyli skłonie w siadzie y, na macie z nogami wyprostowanymi, połączonymi. Będę mówiła o skłonie w staniu, tak zwanej, tak zwanej uttanasanie, gdzie będziemy stać z połączonymi nogami, pochylać się do przodu. I o upavistha konasanie, czyli o takim siadzie, skłonie w siadzie z szeroko rozstawionymi nogami. Będzie to w kontekście ostatnich zajęć, które prowadziłam na kursie jogi dla początkujących. Tematem zajęć była gibkość, pogłębianie zakresów, tak zwane rozciąganie, w cudzysłowie oczywiście, mówiąc potocznie. I teraz kilka uwag do każdego z, tych, z tej pracy. Dobra? Zaczniemy sobie od siadu, e, paści, od skłonu w paścimottanasanie, czyli siadamy sobie e, na macie, prostujemy nogi w kolanach, e, aktywujemy stopy, czyli palce stóp kierujemy do sufitu. Nogi są zaktywowane na takie pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, czyli uda, łydki napinamy. I teraz zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę przede wszystkim na ułożenie miednicy. Każdy skłon to nie będzie pochylanie i przygarbianie pleców w ten sposób, tylko każdy skłon to będzie wydłużanie boków tułowia, przesuwanie pępka do ud, prowadzenie mostka do przodu, ale oczywiście tak, aby górne plecy nam się nie napięły, aby szyja się nie napięła. Przede wszystkim ten skłon będzie następował w biodrach, a nie będzie następował w plecach, czyli my nie będziemy robić czegoś takiego, tylko będziemy chcieć wchodzić do skłonu w sposób, w którym będziemy pochylać tułów tak długo w kierunku nóg, do momentu, w którym nie poczujemy, że nasza miednica się już więcej nie chce posunąć. No i teraz pytanie. Jeżeli, jeżeli siadacie w dandasanie, czyli nogi są wyprostowane, i teraz wasza pupa będzie, wasza pupa, wasze plecy, miednica będzie odchylała się w tył i będziecie siedzieć w takiej niewygodnej pozycji, w której napinają się plecy, w której mocno napinacie mięśnie brzucha, to znaczy, że trzeba sobie pomóc. I najprościej jest użyć albo kocyka, ładnie równo złożonego przede wszystkim, tak żeby oba boki były Równo złożone, żeby pupa siedziała na tej samej wysokości. I siadamy sobie na takim kocyku. To mogą być dwa koce, to mogą być trzy koce, mogą być cztery jak trzeba, może to być kostka. Chodzi o to, żebyście poczuli podczas tej pracy, że miednica lekko wychyla się do przodu, albo przynajmniej zostaje sobie w centrum, także nie musicie już walczyć i napinać mięśni brzucha, żeby przytrzymywać plecy, które nam się zaczynają odchylać w tył. I teraz, jak siedzicie sobie na takim podwyższeniu i czujecie, że miednica troszeczkę skierowała się w kierunku maty, to możemy wchodzić sobie do skłonu. Chcemy, aby boki trochę były wydłużone, kręgosłup był wydłużony, stopy są aktywne, uda, łydki się lekko napinają i schodzimy sobie. Albo z wdechem unosimy ręce do góry i pochylamy się do momentu, w którym nasza miednica też będzie się pochylać, nasze bioderka będą schodzić do skłonu. Nie wiem, czy to było fajnie, czy to było dobrze widać, ale chodziło o takie wydłużenie miękkie kolana w paścimottanasanie, czyli w skłonie do prostych nóg, mogą się podgiąć. Jeżeli czujecie, że tutaj jest duże napięcie, nawet jeżeli jesteście na klocku, na kocyku, podginamy sobie jeszcze kolana, ściągamy pępek w kierunku ud. Zobaczcie, staram się cały czas pokazywać, że barki są rozluźnione. To jest ważne, dlatego że kiedy schodzimy do skłonu, nie chcemy aktywować niepotrzebnych części ciała, którymi właśnie w tym przypadku są mięśnie twarzy, szyi, barków, tylko chcemy pracować nogami, chcemy pracować dołem brzucha, czyli tutaj aktywujemy mięśnie brzucha i, i oczywiście też y, chcemy roz, rozciągnąć plecy, rozluźnić plecy, a nie spiąć je jeszcze bardziej. I teraz mamy różne wersje. Pierwsza wersja to jest ta, którą pokazałam, czyli na podwyższeniu. U niektórych podwyższenie nie będzie potrzebne, ale będą tak mocno spięte tyły, tyły nóg, że trzeba będzie włączyć właśnie podgięcie kolan, co znowu umożliwi wychylenie się do przodu bez napinania barków, szyi i okolic łopatek. Można też sobie pomóc, jeżeli nie sięgamy do kostek, do stóp, żeby się troszkę przytrzymać, ewentualnie lekko przyciągnąć, to korzystamy z paska, który przekładamy sobie za stopami w okolicach, w okolicach śródstopia. Pasek można trzymać sobie dwoma dłońmi za oba Za jedną i za drugą, za jeden, za drugi koniec paska. I tutaj pracujemy, przyciągamy, zobaczcie, przyciągamy pępek do ud, uda aktywne, łydki aktywne. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, czyli nie ciągnę brodą do przodu, nie przyciągam brody do mostka, a wydłużam się subtelnie. U każdego ta praca będzie inna. Schodzę do momentu, w którym poczuję, że więcej skłonić się nie mogę. I to jest nasz skłon. Czujemy pracę w nogach, w pępku. Jeżeli się przyciągacie, czy za pasek, czy za stopy, chcecie ściągać barki od uszu. Ja sobie stosuję taką rotację, gdzie odkręcam troszkę nadgarstki i przedramiona w kierunku sufitu i przyciągam się w kierunku nóg przez ściągnięcie barków od uszu, łopatek w dół i skierowanie łokci troszkę do siebie. Mamy paścimottanasana. Teraz kolejny skłon. E, uttanasana. Stajemy sobie na macie. E, stopy albo połączone, albo na szerokość bioder. I e, chcemy puścić tułów luźno. Zobaczcie, to pokażę może bokiem, żeby było lepiej widać. Kolana są lekko podgięte. Teraz w zależności od tego, jak mocno spięte są plecy, jak mocno spięte są tyły nóg, będziemy sobie regulować ugięciem kolan to napięcie. Ciężar ciała dobrze jest wychylić na palce stóp, także poczujecie, że łydki się aktywują, uda się aktywują. I puszczamy tułów luźno w dół. Zobaczcie, można sobie złapać ręce w ten sposób, czyli prawa dłoń za lewy łokieć, lewa dłoń za prawy łokieć i puszczamy tułów luźno, głowę luźno. I teraz w zależności, tak jak mówię, od tego, jak czujecie tyły nóg, jeśli są bardzo napięte, bardzo Was ciągnie, to podginacie śmiało mocniej kolana. Druga sprawa to jest też kwestia tutaj pracy właśnie pępkiem, dołem brzucha. Chcemy, chcemy aktywować dół brzucha, przyciągać pępek w kierunku ud. I dobrze jest właśnie, żeby cały czas żebra miały kontakt z udami. I tym, od tej, od tej pracy regulować sobie potem wydłużanie pleców, wydłużanie tyłów nóg, poprzez podprostowywanie kolan wydłużamy skłon. Kolana starajcie się zachować cały czas lekko podgięte.
I z wdechem powoli przez podgięte kolana też chcecie wyjść ze skłonu powoli, miękko. Czyli chcemy przenieść ciężar ciała na palce stóp, zaktywować łydki uda, pójść pępkiem w kierunku ud. Jak yy, dobrze byłoby właśnie, żeby zacząć od tej pozycji, w której yy, żebra kładą się na udach, tak? I, te, i tego się trzymać. I tutaj sobie iść, tu się wydłużać, tym sposobem, tutaj od tego regulować sobie, czy kolana będą bardziej podgięte, czy mniej. No i trzeci skłon mój ulubiony. Yy, oczywiście żartuję, ponieważ jest to jedna z trudniejszych pozycji, czyli yy, upavistha konasana. Siadamy sobie w szerokim rozkroku. Oczywiście ten, ten rozkrok yy, nie musi być yy, super duży. I taka sama zasada jak w przypadku paścimottanasany, czyli jeżeli już czujecie, że miednica jest zablokowana, nie ma w niej ruchu, nie ma w biodrach zgięcia i, ta miedni-, i jakby miednica nie chce się przesunąć do przodu. Ja to zawsze tłumaczę, że to jest taki, że mamy takie wiaderko z wodą i chcemy przy skłonie tą wodę wylewać, tak? Czyli przechylamy wiaderko, chcemy wylewać wodę. Jeżeli wiaderko się nie chce przesunąć, to trzeba zastosować zasadę albo siadamy na kocyku, na kostce, na podpórce, to spowoduje, że miednica, że uniesie, pupa się uniesie i będzie można troszeczkę zjechać pośladkami w dół, tak żeby zaczepić się mniej więcej na kościach ogonowych, na kościach kulszowych i pochylić się wtedy, spróbować pochylić się do przodu albo chociaż lekko skierować miednicę do przodu. Więc podkładamy sobie coś pod pupę, co spowoduje, że nasza miednica się przechyli do przodu. Stopy są aktywne, patrzą się na sufit, uda, łydki napięte, mniej więcej dzisiaj pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. I tutaj też staramy się nie kierować kolan do wewnątrz, raczej chcemy odwieść kolana, uda lekko na zewnątrz. I tak samo jak w paścimottanasanie można sobie unieść ręce do góry i z wydechem schodzić sobie do skłonu do momentu, w którym poczujemy, że nasza miednica się wychyla do przodu. Też buzia, szyja, barki, luz. Chcemy czuć miękkość w górnej części naszego ciała. Pracujemy nogami, pępkiem. Wydłużamy mostek, ale też tylko do momentu, w którym nie poczujemy napięcia w górnych plecach. Ok? Czyli wydłużamy się. Yy, można złapać się za stopy.
Głowa też jest tutaj naturalnym przedłużeniem kręgosłupa. Jeżeli się nie chwytacie ze stopy, to po prostu ręce mogą sobie iść do środka. Można też na przykład, jak macie, ja na początku tak praktykowałam, bo mi bardzo wygodnie, zakładałam pasek na przykład o stół, o nogę od stołu, o nogę od kanapy, o jakiś taki fragment, który wiedziałam, że się się nie przesunie, kiedy zaczynam się przyciągać. Chwytałam się za pasek i tak jak w paścimottanasanie przyciągacie się do stół paskiem, tak? Trzymając pasek zaczepiony o y, na przykład nogę od kanapy, przyciągałam się delikatnie, próbując cały czas rotować miednicę do przodu. Tak? Jest to też jakieś takie ułatwienie. Oczywiście przyciągamy się nie tylko tyle, na ile nasze ciało nam pozwoli. Czyli jeżeli czujemy już jakieś rozrywanie, pieczenie, palenie lub ból po wewnętrznej części kolan, to absolutnie nie schodzimy niżej. I również w upavistha, w upavistha konasanie też można stosować podgięcie kolan, czyli jeżeli czujecie, że tutaj wewnętrzna część zbyt mocno ciągnie, tyły nóg nie puszczają, podginamy kolana. To też ułatwi nam puszczenie, nie, przechylenie miednicy, puszczenie tułowia do przodu i łagodny skłon. Gdybyście mieli jakieś pytania odnośnie tego skłonu, jakieś wątpliwości, coś było niejasne, no to piszcie w mailu, dajcie, dajcie znać es em esami albo na, na, na Facebooku. Chętnie posłużę radą i pomocą. Także na dzisiaj z mojej strony tyle. Dzięki Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia na kolejnym kursie albo na kolejnym nagraniu.